Kurwa, jeżdżą te samochody, wstydzę się gadać do telefonu. Siema, tak zacząłem biegać i sobie biegam. Są przeciwności, cały czas mnie nogi bolą. Jedno kolano bolało, drugie kolano bolało. Cały czas kontuzja, teraz mnie pczel boli. Kupiłem sobie taki stabilizator na kolano. Właśnie zakładałem teraz w czasie biegu. O, takie coś. Tej, powiem wam, że lżej się w tym biega. Ale chciałem powiedzieć, że mimo tych przeciwności dalej mi odpierdala i zapisałem się na warszawski bieg Konstytucji 3 maja. Czy dam radę? Nie wiem. Oby na zmęczenie kondycyjne nie nałożył się stres i ataki paniki. Tego się boję najbardziej. Bo jakby nie było, to jest długi, duży bieg, dużo ludzi, wielka impreza. W biegu bierze udział 6,5 tysiąca osób. Biegniemy ulicami Warszawy głównymi. Kurwa, jeżdżą te samochody, wstydzę się gadać do telefonu. <laughs> Ale teraz przed chwilką przebiegłem ponad 6 km w 40 minut, a limit czasu na biegu jest 50 minut, czyli spokojnie dam radę. A teraz byłem jeszcze i w sklepie paczkę odbierałem i ten stabilizator sobie zakładałem na ławeczce, także czas traciłem, więc chyba dam radę, nie? Aby się stres mi nie skumulował, także mnie zablokuje jakoś. W ogóle to jest pojebane, że ja w ogóle biegam, a to, że ja biorę udział w tym biegu, to jest już w ogóle kosmos. Przez rok moje życie zmieniło się o 360 stopni. Wystarczyło przestać pić. Nie no, nie tylko. Jest jeszcze psycholog i głowa. Jeżdżą i jeżdżą, no. No, chciałem się tylko pochwalić, że biorę udział w biegu, w warszawskim biegu Konstytucji 3 maja. Pozdro.